Cześć, siema, to ja. I robimy temu opening.
Lecimy.
Najpierw Big Box z grubej rury.
Ja będę klikała.
Dobra. Trzy rzeczy. Barley 9, Penny 10, Nita 20 oraz ticket.
Fajnie.
Dalej.
Nie, jak będę.
Teraz boxy. 14 golda, Mortis, Brock.
No dzisiaj chyba nie będzie żadnej postaci.
Mortis, Rosa.
To Mortisa fajnie.
No, Barley, Carl.
Bo mam go słabego.
23 golda, Jessie, Carl. 30 golda, Barley, Brock. 23 golda, El Primo, Penny i 3 gemy. 14 golda, Nita, Penny. Poczekaj, i teraz ile masz skrzynek? Jeszcze 5, dobra. Otwieramy dalej.
Tak, że trzy możemy zostawić.
Nie, jedną zostawimy.
No dobra.
Poco, Bull.
Cztery, czyli jeszcze trzy mogę otworzyć.
Jessie, El Primo.
Dwie. Jeszcze mogę ostatnią potem otworzyć.
30 Jessie, Penny.
No chyba dzisiaj nie będzie postaci.
Ostatnia. 30 golda, Rosa
Ostatnia, bo jedną zostawimy.
i Bull. No i to na tyle. Żegnamy.